Siemanko. Dzisiaj zaatakuję bazę na średnim poziomie trudności. W sensie na wysokim. Wątpię, że mi się uda. Szczerze mówiąc. Ale co tam? Trzeba spróbować. Za 20 sztuk maści indiańskiej i jakiś tam karabin. Wydaje mi się, że raczej warto. Dobra, mamy tutaj trochę chromitu. O dobra, mamy tutaj. Ja myślałem, że to jest ten, ale to nieważne. Ojej. Tą bronię mam zamiar skończyć już, ponieważ ja mam lepszą u siebie. U siebie mam na myśli, mogę lepszą wytworzyć. Dobra. Jednego wezmę. Bierzemy to. Ekwipunek popsuty. Dobra, jeden full set to jeszcze nie tak źle. W sensie tragicznie. Ale mam nadzieję, że będzie worth. Dobra, zabijamy tego od razu. Ten ochroniarz to jest, widać, jakiś leszcz. Ach, 18 obrażeń brakło. Ale że buty kowboja miał. Tak słabo.
Na wszelki wypadek, bo jak znam samego siebie, to bym się wywalił tutaj. A kto może mnie lepiej znać niż ja sam? Dobra. Jest nice. No, duża chata. Wezmę jeden dynamit, może coś będzie. Dobra, tu mamy drzwi. Patrzcie, my nie wysadziło nam głowy. Dobra, nice. Buty mogę wziąć, to sobie zjem. Dobra. Może tak być. Już mam te 20 subskrypcji. Na 20 subskrypcji chciałem zrobić, wiecie, live'a jakiegoś. Ale wydaje mi się, że najlepiej, żeby ten live był tak, wiecie, w piątek, w sobotę, bo tak to w tygodniu nie mam czasu zbytnio. Słuchajcie. Zabiliśmy chłopa nareszcie. Mamy tutaj kolcika zniszczonego. Połowę drugiego. Patrzcie, mamy 5 rudy niklu. Byłem w kopalni chromitu. I no, zdobyłem tyle chromitu i jeszcze był taki chłop, co mówił, żebym gdzieś tam zakładników odbił. No i dostałem 9 stejków. Jednego zjadłem. I 5 rudy niklu, więc fajnie. Więc słuchajcie, to już na razie wszystko. Widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Życzę wam miłego dnia i siemanko.